Dzień dobry, Wrocław! Witamy Was bardzo, bardzo serdecznie. Jak widzicie, w zacnym składzie. Jest ze mną tutaj biskup Artur Ważny, który reprezentuje nową ewangelizację. Bardzo mocne, wielkie oklaski dla niego. Jest z nami również gospodarz tego miejsca, biskup pomocniczy archidiecezji wrocławskiej, biskup Maciej Małyga. Wielkie brawa również dla niego.
Jezus umarł także po to, żeby rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Witam Kościół zgromadzony. Witam wszystkich ochrzczonych z wszystkich denominacji. Jezus mówi, że gdy zostanie wywyższony nad ziemią, pociągnie wszystkich do siebie. Wywyższajmy dzisiaj Jezusa, by Kościół był jeszcze bardziej zjednoczony. Tutaj i wszędzie.
Błogosław duszo moja Pana, wszystko co we mnie, Jego najświętsze imię. Błogosław duszo moja Pana, Jego dobroci nigdy nie zapominaj.
Uwielbiamy Ciebie, Zbawicielu nasz. Uwielbiamy Ciebie, Przyjacielu nasz. Nie ma większej przyjaźni nad tą, która razem z Tobą przyszła i jest teraz pośród nas. Emanuelu, z łaski, pełen łaski, jesteś bliski. Razem z niebem uwielbiamy Ciebie, Jezus.
Podnieś ręce i po prostu powiedz mu tak dwie. Tak dwie, spróbuj może pierwszy raz w życiu. I powiedz: wywyższam Ciebie, Jezu. Wychwalam Ciebie, Jezu. Dlatego, że Ty jesteś godzien. Ty jesteś godzien być uwielbiony w Polsce. Ty jesteś godzien, żeby ten naród uwielbiał Ciebie, oddawał Tobie chwałę. Bądź uwielbiony, Panie.
Aflame today.
I modlę się, Panie, żebyś dzisiaj rozpalił nasze serca.
Fill us with the praise,
Wypełnij nas swoją chwałą.
with the praise of the Lord.
Chwałą Pana.
Ignite a sound in this nation
Rozpal nowy dźwięk w tym pokoleniu, w tym kraju.
that reverberates throughout the whole land.
Niech tutaj rozprzestrzenia się przez cały ten kraj.
And how great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great, How great is our God.
Jesteś godzien chwały Twej. Jesteś godzien chwały Twej. Od Ciebie wszystko. Od Ciebie wszystko jest. Zaistniało z woli Twej. Wszystko dla Twej chwały.
God is doing a powerful work in your nation.
Bóg w waszym kraju czyni wielkie rzeczy.
Even today,
Nawet dzisiaj
this is evidence of God's movement in your nation.
to jest dowód Bożego poruszenia w tym narodzie. To, co tu się dzieje.
Growing in this nation.
Ja słyszę i czuję taki powstający dźwięk uwielbienia z tego kraju płynący.
It's not just for your nation.
I nie tylko dla waszego narodu.
It's for many nations.
Dla wielu, na wiele, wiele krajów będzie się roznosić.
It's for every nation.
Dla każdego narodu.
And it's just beginning.
I to jest dopiero początek. Słyszę rumor wielu głosów.
The cry of many tongues.
Wołanie wielu języków.
God, would you anoint them for such a time as this?
Panie, namaść ich na taki czas jak właśnie ten.
Would you rest upon houses of worship,
Spocznij na domach modlitwy i uwielbienia.
houses of prayer, worship leaders, musicians, for the sound of your glory in this day and in this time?
Na domach modlitwy. Na liderach uwielbienia. Na muzykach. Niech wybrzmi dźwięk Twojej chwały tego dnia, w tym czasie.
Let it rise.
Niech powstaje.
In Jesus' name I pray.
W imieniu Jezusa tak się modlę.
Amen. Let's sing this all together again in Polish.
Zaśpiewajmy jeszcze raz. Po polsku.
Noc i dzień niech brzmi chwały pieśń. Dzień i noc, noc i Niech brzmi chwały pieśń. Jezus, Jego imię Jezus, Jego imię Królów Król, doradca nasz, wszechmocny Bóg. Nadchodzi Pan, przygotuj drogę Mu, nadchodzi Pan, przygotuj drogę Mu. Chwała Tobie, Lwie Judy, niech zaryczy lew. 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 Niech wstaną, a góry upadną. Wstaną, a góry upadną, doliny. Niech wstaną, a góry upadną. Przychodzę przyjrzeć się Tobie, przestać już mówić, czego nie mogę. Przynoszę wszystko, co moje, abyś rzucił na to ogień. Niech powstanie uwielbienie, które zmieni to pokolenie. Niech powstanie pokolenie, które żyje przez uwielbienie. Niech powstanie uwielbienie, które zmieni to pokolenie. Dziś całym niebem wielbimy Ciebie. Wielbimy Ciebie.
Święty jest nasz Pan Bóg, cała ziemia śpiewa. Święty jest On.